Dziś Bóg przekazuje ci wiadomość. Przygotuj się na otrzymanie nieprzewidzianego błogosławieństwa, niepodobnego do żadnego, jakiego kiedykolwiek doświadczyłeś. Jesteś na skraju spotkania z celem, dla którego twoja dusza pilnie kultywowała cierpliwość, pokorę i niezachwianą wiarę. Wkrótce staniesz się świadkiem niezwykłego i niezrównanego cudu. Po prostu obserwuj z niecierpliwością. W niedalekiej przyszłości wszystko ulegnie transformacyjnej zmianie na ścieżce twojego życia, a wszystko to dla większego dobra twojej podróży. Twój niedawny rozwój osobisty może przynieść głęboko satysfakcjonujące rezultaty. Bądź na bieżąco. Odpowiedz tak, jeśli wierzysz w to przesłanie. Nadchodzące siedem dni niesie ze sobą niezwykłą obietnicę. Wkraczasz w okres pełen radości, miłości i harmonii. Spodziewaj się ulepszeń w swoim życiu zawodowym, duchowej podróży i romantycznych związkach. Zbliżasz się do swojej rodziny dusz, autentycznej miłości, dobrobytu finansowego, prawdziwych relacji, dobrego zdrowia, stabilności finansowej i uzdrowienia. Jeśli wierzysz w Boga, okaż swoje wsparcie poprzez polubienie i udostępnienie tej wiadomości. Twoja siła psychiczna i duchowa kwitnie. Każde wyzwanie, przed którym stanąłeś, miało na celu ułatwienie Twojej ewolucji, ujawniając Twoją wewnętrzną odporność i niezłomnego ducha. Dziś Bóg zapewnia Cię, że bitwa nie należy do Ciebie, lecz do Niego. Kiedy masz ochotę się poddać lub z trudem podnosisz się na duchu, pamiętaj, że Twoja siła pochodzi od Niego. Nawet nie myśl o poddaniu się, bo czekają na Ciebie niezwykłe rzeczy. Wpisz tysiąc dwieście dwanaście, aby je otrzymać. Ten miesiąc ma być dla Ciebie magiczny. Wierzę, że w nadchodzących tygodniach poczynisz znaczące postępy w realizacji swoich celów. Przeszkody znikną, a Twoja ścieżka będzie stawać się coraz wyraźniejsza z każdym mijającym dniem. Oto osiem kluczowych przesłań od Boga na tę sobotę. Pierwsze, spodziewaj się dziś manifestacji czegoś wspaniałego. Uzdrowienie jest w drodze, modlitwy są wysłuchiwane, a nowe możliwości pukają do Twoich drzwi. Dzisiejszy dzień będzie doniosły. Drugie, oświadczam, że coś, o co żarliwie się modliłeś, zbliża się do Ciebie. Przygotuj się i zacznij czynić przygotowania. Bóg wkrótce wręczy Ci klucze.
Trzecie, dziś oświadczam, że nie będziesz się stresować sprawami, na które nie masz wpływu. Ludzie będą ludźmi, praca będzie pracą, ale jedna rzecz pozostaje niezmienna, Bóg zawsze będzie Bogiem. Pozwól Mu się tym zająć. Czwarte, spodziewaj się, że otrzymasz dziś podnoszące na duchu wiadomości. Bóg działa za kulisami i walczy w twoim imieniu. Piąty, Bóg jest gotowy otworzyć drzwi, do których jeszcze nie zapukałeś. Błogosławieństwa zmierzające w twoją stronę wprawią cię w zdumienie. Szóste, twój niesamowity powrót został już zaplanowany przez Boga. Przygotuj się na świętowanie w imieniu Jezusa. Siódme, zaufaj Bogu. On poprowadzi cię przez ten sezon. On naprawi to, co jest zepsute. Znajdź w nim ukojenie. Ósme, wszystko ułoży się na swoim miejscu. Bóg rozumie wielkość twoich marzeń i nie zawiedzie cię. Jeśli potrzebowałeś tej wiadomości, potwierdź ją tak. Na horyzoncie pojawia się nowa ścieżka. Wyzwania, które napotkałeś, są na skraju rozwiązania. Nagły przypływ możliwości i błogosławieństw wkrótce utoruje ci drogę. Ćwicz cierpliwość, wierz w cuda i ufaj boskiemu przewodnictwu, ponieważ wkrótce się rozwinie. Wpisz trzysta trzydzieści trzy, aby wyrazić swoje zaufanie do Boga. Odblokuj przepływ bezgranicznego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując niewielkiej zmiany w swojej porannej rutynie. Jesteś zainteresowany? Kliknij na link w komentarzu poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania obfitego bogactwa. Jeśli kochasz Boga i ufasz Wszechświatowi, zasubskrybuj nasz kanał. Oczekiwanie dobiegło końca, nadchodzi coś niesamowitego. Podnieś swoje wibracje i pozwól im płynąć. Twoje błogosławieństwa są w drodze. Czy jesteś gotowy? Jeśli tak, wpisz tak. Manifestując, wyrażaj swoje pragnienia w czasie teraźniejszym. Łatwym sposobem na osiągnięcie tego jest stosowanie stwierdzeń jestem. Potwierdź, że twoje pragnienia są obecne, a nie w przyszłości i obserwuj, jak manifestują się w twojej rzeczywistości. Wpisz tak, aby potwierdzić to podejście. Bądź cierpliwy i obserwuj, dlaczego Bóg wymaga od ciebie czekania. To, co Bóg organizuje, wykracza poza twoje najszczersze modlitwy i myśli. Coś wyjątkowo pozytywnego zmierza w twoją stronę, dobre wieści, radosne chwile, harmonijne relacje, dobre samopoczucie i obfitość błogosławieństw. Potwierdź to teraz.
Dajesz z siebie wszystko dzięki zdobytej wiedzy. Dziś obdarz siebie darami cierpliwości, miłości do siebie i współczucia dla siebie. Bądź cierpliwy w podążaniu ścieżką prowadzącą do dobrobytu, na który zasługujesz. Przyjmij miłość do samego siebie, uznając, że zasługujesz na to, co słuszne, a nie tylko na to, co pozostało. Kultywuj współczucie dla siebie, uwalniając to, co już ci nie służy, jednocześnie witając lepszą wersję siebie. Zaufaj własnej sile i pewności siebie, aby zmienić kierunek swojego życia. Masz to. Wpisz czterysta czterdzieści cztery, jeśli to do ciebie pasuje. Być może napotkałeś wiele niepowodzeń i rozczarowań, ale przygotuj się na afirmację tak. Uzdrowienie jest na horyzoncie, podobnie jak przełom. Twoje tak zbliża się wielkimi krokami. Bóg otworzy drzwi, które wcześniej były zamknięte. Zmieni serca i wzbudzi w tobie dobroć. Kiedy kochasz i szanujesz siebie, przyciągasz wyższe standardy. Sygnalizujesz wszechświatowi, że zasługujesz na to, co najlepsze, traktując siebie z życzliwością. Wszystko zaczyna się od poczucia własnej wartości. Uwierz w swoją wartość, uznaj swoją wartość, zaakceptuj swoją wyjątkowość i wiedz, że otrzymywanie tego, co najlepsze, jest twoim przeznaczeniem. To się zamanifestuje. Wpisz tak, aby to osiągnąć. Moje drogie dziecko, przemawiam teraz do ciebie, aby przypomnieć ci o głębokiej mądrości i miłości, które nasycają wszechświat. Zaufaj planowi, który ja, twój Stwórca, wprowadziłem w życie. Bądź spokojny i rozpoznaj, że jestem po twojej stronie, prowadząc każdy krok twojej podróży. W zawiłym gobelinie życia każda nić ma swój cel. Miej wiarę w rozwój wydarzeń, ponieważ nawet w chwilach niepewności pracuję za kulisami, aby przynieść ci największe dobro. Przyjmij boskie wyczucie czasu wszechświata, ponieważ wiem, co jest dla ciebie najlepsze. Wpisz jestem gotowa zabłysnąć, aby potwierdzić swoją gotowość. Uwolnij swoje zmartwienia i lęki w moje zdolne ręce, ponieważ jestem orkiestratorem gwiazd i strażnikiem ścieżki każdego wróbla. Zaufaj mojemu planowi na twoje życie, planowi obfitującemu w błogosławieństwa, wzrost i spełnienie wykraczające poza wyobraźnię. W ogromnej przestrzeni kosmosu jesteś cenioną i integralną częścią całości.
Twoje unikalne dary, talenty i doświadczenia są istotnymi wątkami w wielkim gobelinie stworzenia. Zaufaj swojej własnej boskiej iskrze, ponieważ odzwierciedla ona moją miłość i światło w tobie. Skomentuj amen, aby potwierdzić swoją wiarę. Kiedy czujesz się zagubiony lub przytłoczony, pamiętaj, że jestem zawsze obecny. Jestem delikatną bryzą, ogrzewającym promieniem słońca i cichym głosem w Twoim sercu. Szukaj ukojenia w mojej obecności, ponieważ jestem tutaj, aby Cię prowadzić i wspierać. Ufaj, że każde wyzwanie, przed którym stajesz, jest okazją do rozwoju i transformacji. Nawet w chwilach bólu lub przeciwności losu pracuję nad ukształtowaniem Cię na osobę, którą masz się stać. Miej wiarę, że nigdy nie obciążę Cię ponad Twoje możliwości i że każde doświadczenie kształtuje Cię na ucieleśnienie miłości. Powiedz tak, aby otrzymać tę wiadomość. W bezgranicznym wszechświecie czekają na Ciebie nieskończone możliwości, ponieważ zasadziłem je w Twoim sercu. Przywołaj odwagę, by realizować swoje aspiracje, wiedząc, że zapewnię Ci niezbędne zasoby, możliwości i przewodnictwo w Twojej podróży. Uwolnij się od przymusu kontrolowania każdego wyniku i poddaj się z wdziękiem przypływom i odpływom życia. Miej wiarę w boską orkiestrację wydarzeń, ponieważ nawet pośród niepewności tkam wspaniałą narrację specjalnie dla Ciebie. Ujmij chwilę obecną, uznając, że jest ona miejscem zamieszkania prawdziwego spokoju i radości. Zaufaj wzajemnym powiązaniom wszystkich żywych istot i boskim synchronizacjom, które rozwijają się bez wysiłku. Wszechświat nieustannie spiskuje, by wspierać Twoją podróż, aranżując okoliczności i ustawiając ludzi na Twoją korzyść. Otwórz swoje serce i umysł na znaki i wiadomości, które wysyłam, ponieważ służą one jako latarnie oświetlające ścieżkę ku Twojemu najwyższemu dobru. Wyraź swoją miłość do boskości, wpisując: kocham Cię, Boże. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam, moja obecność jest stała, oferując miłość, przewodnictwo i ochronę. Zaufaj sile modlitwy i medytacji, by nawiązać ze mną głębszą więź. Szukaj mojej mądrości i przewodnictwa, a ja odsłonię drogę prowadzącą do Twojego ostatecznego spełnienia. Miej zaufanie do głównego planu wszechświata, opartego na miłości, mądrości i boskim celu. Witaj w podróży, ponieważ w jej zakrętach i zakrętach odkrywasz swoją autentyczną siłę i potencjał.
Bądź pewien, że jestem zawsze obok ciebie i razem stworzymy życie pełne obfitości, celu i bezgranicznej radości. Niech te słowa rozbrzmiewają w twojej duszy, przypominając o zaufaniu do wspaniałego gobelinu, który wszechświat ma dla ciebie w zanadrzu. Wyrusz w podróż z niezachwianą wiarą i wdzięcznością, wiedząc, że prowadzę cię na każdym kroku. Uwierz w nieskończoną mądrość wszechświata i obserwuj, jak cuda rozwijają się w twoim życiu. Jeśli wierzysz, oznacz to cyfrą tysiąc sto jedenaście. Twoja narracja jest na krawędzi epickiej transformacji, która sprawi, że twoje serce i umysł będą wirować. Czas i wysiłek, które zainwestowałeś w samokontrolę, wkrótce przyniosą ci niezwykle satysfakcjonujące nagrody. Twoja podróż została stworzona z precyzją mistrzowskiego dzieła sztuki. Nadchodzący przełom potwierdzi, że magia w tobie jest przeznaczona do zwielokrotnienia. Poświęć chwilę na delektowanie się teraźniejszością, ponieważ nie pozostanie ona taka, jak jest przez długi czas. Zbliżasz się do ostatnich kroków tunelu, zdając sobie sprawę, że promienne światło, do którego dążyłeś, emanuje z wnętrza. Odnajdź w sobie spokój. Twój następny rozdział obiecuje wyryć trwały uśmiech na twojej twarzy i napełnić twoją duszę radością na całe życie. Jeśli ufasz Bogu, wpisz sześćset sześćdziesiąt sześć. W tym miesiącu Bóg jest gotów dokonać w twoim życiu czegoś niezwykłego. Choć nie znam szczegółów twoich modlitw i przepłakanych nocy, możesz być pewien, że Bóg wysłuchał twoich próśb. Anioły zostały wysłane i wkrótce będziesz świadkiem cudów. Ogłaszam, że twoje zdrowie przybierze pozytywny obrót, zadziwiając nawet ekspertów medycznych. Aby zobaczyć, jak te marzenia się spełniają, twoim zadaniem jest działać i mówić tak, jakby były nieuniknione. Idź wiarą, a nie wzrokiem. Wszechświat wzywa cię dziś do uwolnienia wszelkich ograniczających przekonań i podświadomych wzorców, które utrudniają przepływ obfitości do twojego życia. Uznaj wartość obfitości we wszystkich jej formach. Potwierdź i wyobraź sobie, że żyjesz życiem przesiąkniętym obfitością. Potwierdź swoje zaufanie do Boga głośnym tak. Anioły przekazują, że działając z miejsca prawdy, już jesteś zwycięzcą. Pokładaj niezachwianą wiarę w swoją uczciwość, ponieważ to ona definiuje twoją istotę.
Bez względu na wyzwania, jakie stawia przed tobą ta podróż, pozostań zakorzeniony w miłości, prawdzie i wierze. Nie pozwól, by cokolwiek zgasiło twoje wewnętrzne światło, ponieważ nawet w ciemności znajdzie ono drogę powrotną, by świecić. Jeśli chcesz otrzymać tę wiadomość, odpowiedz tak. Uwolnij przeszłość z łaską. Przywiązanie do przeszłych ludzi i sytuacji hamuje twój rozwój i utrudnia napływ świeżej energii do twojego życia. Posiadasz moc ponownego łączenia się, odkrywania na nowo i odmładzania siebie. Bądź obecny, zamiast być prześladowanym przez przeszłość. Nadszedł czas, aby przyjąć zmiany. Jeśli z zadowoleniem przyjmujesz tę transformację, potwierdź ją tak. Dziś rozpoczyna się nowy rozdział. Dziś jest dzień, w którym możesz wyruszyć w podróż tworzenia radosnego i satysfakcjonującego życia. Dziś jest moment, aby zrzec się wszystkich narzuconych sobie ograniczeń. Skorzystaj z okazji, aby odkryć sekrety życia. Już posiadasz narzędzia, które pozwolą ci dokonać pozytywnych zmian. Te narzędzia to twoje myśli i przekonania. Ta chwila oznacza świt nowego dnia, podarowanego ci do wykorzystania według własnego uznania. Możesz go zmarnować lub wykorzystać na dobre. Uznaj, że twoje dzisiejsze działania mają znaczenie, ponieważ zamieniają jeden dzień twojego życia na coś, co go przetrwa. Niech to będzie coś niezwykłego. Bóg kieruje do ciebie przesłanie. Uwolnij swoje zmartwienia i lęki. Powiesz mi wszystko. Złagodzę twoje obawy i niepokój. Otulony moją miłością, ujawnię cudowne rzeczy, które moja moc może osiągnąć w twoim życiu już dziś. Wkrótce wzniesiesz się do głęboko korzystnej pozycji. Twoje szczęście przepełni się, rozpalając radość i wiarę w ludziach wokół ciebie. Bądź otwarty i przygotowany. Jeśli szukasz bogactwa bez wysiłku już dziś, sprawdź link w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez nieuczciwych naukowców NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Potwierdź swoje zaufanie za pomocą dwieście dwadzieścia dwa i podziel się tym filmem z pięcioma osobami, które pokładają zaufanie w Bogu. Skomentuj, Jezus jest Panem.